Day nine.
Dziewiąty odcinek.
Spider Girl, Spider Girl <laughs> climbs the wall, does a twirl.
Spider-Girl, Spider-Girl. Wspina się po ścianie i robi obrót.
Yeah, that's not gonna happen.
Na to nie mamy co liczyć.
<laughs> Today's rock climbing.
Dziś czeka nas wspinaczka.
Mm-hmm.
Chcecie wiedzieć, co o tym myślę?
Wanna know how I feel about rock climbing?
No to popatrzcie.
Here we go.
Nie widzicie?
Can you tell?
Jeszcze raz.
Wait, wait for it. It's right here. That's how I feel about rock climbing.
Właśnie tak się czuję. Skamieniałam ze strachu.
Petrified! But we'll see what happens.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. Gdybym już nie wróciła, to podzielcie się moimi sukienkami.
If I don't make it back, divide the dresses among yourselves. When I think about rock climbing, I think of heights, I think of extreme fear, and I think about falling into the abyss.
Gdy mówi się o wspinaczkach, to na myśl przychodzi mi duża wysokość, przerażenie i spadanie w przepaść.
But today I am here to face my challenge.
Jednak dziś zamierzam stawić czoło wyzwaniu i potrząsnąć ścianą w dziewiątym odcinku programu Bądź aktywny.
I am gonna rock this wall on day nine of my Get Active Challenge. Whether you like an adrenaline rush or are just looking to take on a bit of a challenge, rock climbing will certainly have you climbing the walls.
Jeśli lubicie poczuć przypływ adrenaliny albo chcecie podjąć jakieś nowe wyzwanie, to na pewno dostaniecie bzika na punkcie wspinaczek.
Thought to have originated during the Victorian times, rock climbing really came into its own during the last quarter of the nineteenth century, evolving from alpine mountaineering to a distinct athletic activity.
Uważa się, że idea wspinaczek skałkowych pojawiła się w czasach wiktoriańskich, a została spopularyzowana pod koniec dziewiętnastego wieku jako odrębna dyscyplina sportowa.
I reckon my asset today is my instructor, David, who's really gonna sort me out and make sure I rock this wall.
Uważam, że dziś moim atutem jest mój instruktor David, który mnie pokieruje i pomoże pokonać tę ścianę.
Let's find David now.
Chodźmy do niego. Jak się masz, David?
David, how you doing?
Miło cię widzieć.
I'll see you today.
Opowiedz nam o swoim klubie alpinistycznym, ale najpierw powiedz, jak zainteresowałeś się wspinaczkami.
All right, so you're gonna tell us a little bit about your mountaineering club, and first tell me, how'd you get into climbing?
Wspinaczki spodobały mi się, gdy byłem nastolatkiem.
Um, I liked it when I was a teenager and I was doing a lot of outdoors things.
Bardzo dużo czasu poświęcałem aktywności na świeżym powietrzu.
And when I grew up, I Hertfordshire doesn't have very many mountains, so trying to find people with uh, similar hobbies, and found it on the internet, uh, the Hertfordshire Mountaineering Club.
W Hertfordshire nie ma zbyt wielu gór, więc starałem się znaleźć osoby o podobnych zainteresowaniach. W internecie natknąłem się na Hertfordshire Mountaineering Club, który działa już od ponad pięćdziesięciu lat.
The club's been going for over fifty years.
Otwarty jest dla wszystkich zainteresowanych aktywnością na powietrzu, to znaczy jazdą na rowerze górskim, turystyką górską, alpinizmem lub wspinaczką skałkową.
Um, it appeals to anybody who wants to do outdoors activities, mountain biking, hill walking, mountaineering or rock climbing.
Czy rzeczywiście każdy może zająć się wspinaczką?
So can anybody get into rock climbing? As you know, I am a novice.
Jak wiesz, jestem w tym zupełnie zielona.
Absolutely
Anybody do it?
Absolutnie tak.
anybody can get
Anybody can do it?
Nie ma ograniczeń
into rock climbing.
Any age?
wiekowych? Nie ma, o ile możesz samodzielnie stać i potrafisz wykonać proste polecenia.
Any age, um, provided you can stand up
Okay.
Jest to stosunkowo bezpieczny sport do
um, and follow simple instructions.
Okay.
uprawiania w pomieszczeniach pod okiem instruktora i doskonały sposób na podnoszenie sprawności fizycznej.
It's a relatively safe sport indoors in a controlled environment, and it's a great way to keep fit.
Rock climbing is a multidimensional sport.
Wspinaczka to sport wielopłaszczyznowy, wymaga sporo siły i gibkości, a także dużej wytrzymałości i sprawności przy zachowaniu równowagi między treningiem fizycznym a dyscypliną umysłu.
It requires strength and flexibility as well as a high degree of endurance and skill. It also offers balance between physical exercise and mental discipline. Beginners start with easier indoor climbs, learning how to tie safety knots and fasten their harnesses.
Początkujący wspinają się po łatwych podejściach pod dachem. Uczą się, jak wiązać węzły bezpieczeństwa i jak zapinać uprząż.
Attempting a climb is always under the supervision of a trained guide.
Podejście wykonywane jest zawsze pod okiem instruktora.
Climbers quickly begin to develop arm, back, finger, and core strength as a result of the many reaches and holds that are repeated throughout the completion of a climb.
Skałkowcy szybko wzmacniają mięśnie ramion, tułowia, palców i nóg w wyniku wielokrotnego sięgania do kolejnej skałki oraz przytrzymywania się na ścianie podczas całej wspinaczki.
What I suggest is we do something relatively easy uh, on an angled wall, uh, which is called a slab.
Zacznijmy od czegoś prostego, na przykład pochyłej ściany. Powinnaś pamiętać o wykorzystaniu stóp i o utrzymaniu równowagi.
And what you need to remember is to use your feet, climb rope, so your legs push you up
Lina będzie pociągnięta od twojej uprzęży aż na szczyt, a jej
Okay.
and keep in balance.
drugi koniec będzie podpięty do mojej uprzęży.
The rope will go from here up the top and back down to my
Okay.
Poćwiczymy parę rzeczy, w których powinnaś się poczuć bezpiecznie.
harness where I will lock you, and we'll practice a couple of things so that you feel safe.
Tak to widzę.
All right.
Zobaczymy, jak mi pójdzie.
And we'll just take it from there.
Baw się dobrze, potrząśnijmy tą ścianą.
Take it from there. See how we go. All right. Let's rock this wall. C for close.
Z jak zapięta.
Spider Girl, regardless of generous African backside, can still scale a wall and rock the world.
Spider-Girl mimo obficie rozwiniętych bioder wspina się po ścianach i trzęsie całym światem.
Try rock climbing.
Spróbujcie wspinaczki po skałkach.
I think it's my new favorite.
Myślę, że to mój ulubiony sport.
Did I say that for everyone?
Mówiłam tak przy każdym?
I think it's my new favorite.
Okej, ale to mój nowy ulubiony sport.
So rock climbing was surprisingly, shockingly, astonishingly, actually a little bit of fun.
Muszę przyznać, że o dziwo ta wspinaczka po skałkach była całkiem przyjemna. Bardzo mi się tu podobało.
I really enjoyed that, actually.
Okazuje się, że mam coś ze Spider-Girl.
And it turns out I am a little bit of a spider girl.
Wy też powinniście spróbować.
Spider girl, spider girl.
Spróbować szczęścia na ścianie.
Come and try it. Give it a whirl. Join me tomorrow as I pull my bow and take on archery.
Zapraszam na kolejny odcinek, gdy będę napinać łuk.
Do you underestimate me?
I wy mnie nie doceniacie?
Do you underestimate me?
Nie doceniacie mnie?
Let me tell you something.
Coś wam powiem. Nie ważcie się lekceważyć Spider-Girl.
Do not underestimate Spider Girl. Did I make it up on the third run, the second run?
Czy ja się tam wspięłam za trzecim podejściem, czy za drugim podejściem?
No, baby. I made it up on the first run.
Nie, kochani, za pierwszym. I to na sam szczyt.
Straight to the top. Spider Woman, poetry in motion, symmetry on that wall.
Spider-Woman, czysta poezja w ruchu, stanowiła jedność ze ścianą.
Hooah. Can you hear the crowd go wild?
Słyszycie już te tłumy doprowadzone do szaleństwa?
Yeah, rock climbing on the list.
Wspinaczka skałkowa. Pierwsze miejsce na mojej liście.
So two thumbs up.
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Tekst Piotr Lazar. Czytał Dariusz Górski.